Jak wiadomo, rynek smartwatchy z roku na rok rośnie, coraz więcej tak naprawdę osób myśli o zakupie swojego pierwszego smartwatcha albo o wymianie swojego obecnego modelu na bardziej zaawansowany i oczywiście producenci smartfonów nie próżnują i co roku częstują nas swoimi najnowszymi generacjami, z tym, że Apple w tym modelu Apple Watcha 8 generacji doszło, mam wrażenie, do pewnej ściany ze względu na to, że trzeba sobie wprost powiedzieć, jest to dosyć nudny zegarek pod względem ilości zmian zastosowanych względem swojego poprzednika i mógłbym wręcz zaryzykować stwierdzenie, że gdybym do tego odcinka wziął moją siódemkę, to większość z Was nawet nie zauważyłaby tego, bo tak naprawdę nie jest to możliwe. Te zegarki praktycznie niczym się nie różnią, są pojedyncze zmiany w środku, ale których nawet nie można za bardzo nazwać ewolucją. Niemniej jak już sobie powiemy, że zaszło tutaj bardzo mało zmian, a dodatkowo sprzęt ten nie jest tani, bo kosztuje od gdzieś 2000 zł w górę, a z trzeciej strony najgorszą w zasadzie rzeczą tutaj jest bateria, która pozwala na powiedzmy jeden dzień ciągłego działania, to i tak trzeba zaznaczyć, że to jest bardzo, bardzo dobry zegarek, który dla wielu osób, dla tych osób, które myślą o tych najbardziej zaawansowanych funkcjach, zwłaszcza zdrowotnych, będzie po prostu dobrym wyborem. Także chyba już za sobą mamy w tej recenzji wymienienie największych wad tego zegarka. W związku z tym, jeśli jeszcze nie wyłączyliście tego wideo i nadal jesteście zainteresowani zakupem, to teraz będę chciał Wam powiedzieć, co tu jest na plus, albo inaczej, jak w ogóle skonstruowany jest ten zegarek i czego od niego możemy oczekiwać. Natomiast jeśli się finalnie zdecydujecie na niego, to polecam Wam zajrzeć do sklepu w opisie tego filmu, ze względu na to, że tam dosyć często pojawiają się promocje na różnego rodzaju Apple Watche, w związku z tym często możecie oszczędzić nawet kilkaset złotych na jakimś modelu, także myślę, że warto. I powiem Wam, że domyślam się, że rozpoczęcie takiego materiału jak recenzja od wymiany najgorszych rzeczy czy największych minusów danego sprzętu w recenzji, czy ogólnie materiale o jakimś sprzęcie nie jest najlepszą strategią, aby Was ewentualnie zachęcić do zakupu, ale tak jak Wam mówiłem, tutaj naprawdę się za wiele nie zmienia. W związku z tym, jak macie siódemkę czy nawet Apple Watcha szóstej generacji, to raczej bym się nie przesiadał, ze względu na to, że choćby różnice w samej konstrukcji nie są prawie w ogóle widoczne. Okej, w stosunku do szóstki mamy jeszcze troszeczkę większy ekran, on jest, można powiedzieć, taki już bardziej bezramkowy, natomiast to jest dokładnie ten sam ekran co w modelu 7, to znaczy jest to OLED o przekątnej 41 bądź 45 mm. Tutaj ten większy rozmiar zalecam kupować panom ze względu na to, że na przykład przyłożenie jednego czy dwóch palców w tym mniejszym modelu już skutkuje tym, że całkowicie zasłonicie sobie ekran. W związku z tym, jak przewijacie różnego rodzaju treści, czy na przykład nawet korzystacie z anglojęzycznej klawiatury, aby coś na nim napisać, nie jest za bardzo komfortowe. Dla pań to co innego, macie po prostu mniejsze palce i wydaje mi się, że wybór takiego Apple Watcha w tym mniejszym rozmiarze dla Was jest jak najbardziej dobrym pomysłem. Natomiast jeśli chodzi o samą jakość tego wyświetlacza, to tutaj absolutnie nie można się przyczepić, bo te kolory są mega żywe, bardzo fajny kontrast tutaj mamy. Jest to po prostu ekran typu OLED, w związku z tym tutaj jakości się po prostu nie można przyczepiać. Nawet korzystanie na dworze, można powiedzieć, jest mniej lub bardziej, ale komfortowe, ze względu na to, że przy dużym świetle, przy dużym słońcu w zasadzie, Faktycznie możecie nie widzieć już pewnych treści i czasami podczas uprawiania jakiegoś sportu, biegania właśnie na dworze, może Wam to przeszkadzać. Wtedy trzeba wzrok kierować w stronę dwa razy droższego Apple Watchu Ultra, bo tam jest w zasadzie dwa razy większa ta jasność. Natomiast do takiego codziennego zastosowania, zwłaszcza jeśli obcujecie, przemieszczacie się po pomieszczeniach, budynkach i trochę chodzicie jakby na dworze z tym zegarkiem, będzie ok, więc tym bym się nie przejmował. Dodatkowo sama konstrukcja nie zmieniła się pod tym względem, że mam możliwość korzystania cały czas z pasków, wszystkich pasków, które pojawiały się od pierwszej generacji tego zegarka. W związku z tym tutaj wybór jest naprawdę przeogromny. Natomiast inną bardzo ważną rzeczą moim zdaniem, która wyróżnia akurat te zegarki na tle choćby tej trochę biedniejszej wersji, czyli SE, to jest to, że mamy tutaj ekran z funkcją Always on Display, czyli cały czas macie na żywo podgląd na przykład godziny, czy jakiegoś treningu, który właśnie odbywacie. Nie musicie nawet dotykać, podświetlać tego zegarka, tylko możecie rzucić na niego lekko okiem i od razu ta godzina i tak jest tam widoczna. Mówię to, bo to jest tak naprawdę jeden z większych wyróżników tej serii nad tą zwykłą, można powiedzieć, SE, ale ja na przykład nie mógłbym się już przesiąść do tego gorszego jakby wykonania, bo mi naprawdę na tej funkcji zależy. Natomiast o ile to jeszcze można postrzegać jako pewnego rodzaju bajer, czy rzecz, która wiele osób może no niezbyt interesować, albo nie będziecie do niej przykładać uwagi. Mam też znajomą, która nawet wyłączyła sobie te Always on Display po zakupie tego zegarka, więc można nawet do tego tak podchodzić. Natomiast kluczową rzeczą przy tej droższej serii jest dostęp do czujników. Tutaj w przypadku modelu 8 mamy lekką zmianę w stosunku do Apple Watcha 7 generacji, a mianowicie oczywiście możecie sobie tutaj mierzyć EKG, możecie mierzyć saturację krwi, możecie też oczywiście sprawdzić bicie serca. Z drugiej strony macie dostęp do analizy snu. Ja akurat tego nie robię, ale można i to działa całkiem nieźle. Ale z piątej jakby strony, a w zasadzie tym kolejnym argumentem, czujnikiem, który został tutaj zaimplementowany, tą nowością, jest czujnik mierzenia temperatury dla kobiet. Powiem Wam, że akurat ten zegarek był mocno testowany przez moją Anię, no bo właśnie chcieliśmy przetestować, jak działa tutaj konkretnie ten czujnik temperatury, bo to nie jest taki czujnik, który pozwala zobaczyć, jaka jest temperatura w domu albo jaka jest na dworze, żebyście sobie sprawdzili warunki atmosferyczne, tylko ma mierzyć właśnie cykl miesiączkowy kobiet.
Sam pomiar temperatury wygląda w ten sposób, że zegarek rejestruje naszą temperaturę ciała. I żeby to działało, potrzebna jest włączona funkcja sen. I powiem Wam szczerze, że ja na samym początku nie byłam świadoma, że tą funkcję trzeba włączyć, dlatego pierwsze wyniki pojawiły się dopiero po około 2 tygodniach od mierzenia. I mamy już powiedzmy pierwsze prognozy dotyczące mojej miesiączki, a także mojej temperatury nadgarstka. Wchodzimy sobie w aplikację Zdrowie i w tym miejscu pojawiają się ostatnie pomiary. I na podstawie tego możemy prognozować, kiedy będzie nasza owulacja. Dodatkowo można sobie wprowadzić tutaj różnego rodzaju uwagi, czy też komentarze, albo jakieś zdarzenia, które dotyczą naszego cyklu, przez co sama prognoza powinna być jeszcze lepsza i dokładniejsza.
Tutaj w zasadzie ten czujnik działa dokładnie tak jak w innych urządzeniach i teoretycznie w innych aplikacjach, które można pobrać z App Store, jesteście w stanie mierzyć temperaturę powietrza lub na przykład wody, natomiast Apple domyślnie tego nie wspiera. Także to jest jak najbardziej na plus i nawet przypuszczam, że w następnych miesiącach, a może i latach Apple będzie dodawać za pomocą Aktualizacji systemowych możliwość wykorzystywania tej temperatury, tego czujnika przy innych aplikacjach i na przykład przy jakichś sportach, czy nawet jakimś samopoczuciu, mierzeniu tego, tak jak to ma miejsce w przypadku innych firm, będziemy mieć dostęp do jeszcze kolejnych danych i wtedy taki zegarek będzie dużo bardziej atrakcyjny również dla panów, aby ewentualnie właśnie na niego się przesiąść. Natomiast na tej nowości się nie kończy, chociaż jest to w zasadzie jedna z największych nowości tego zegarka. Oprócz czujników wykrywania wypadków, czyli rzeczy, która została też zaimplementowana do najnowszych iPhone'ów. Tutaj jest ulepszony żyroskop, akcelerometr, który ma właśnie wzywać pomoc w momencie, w którym mamy taki wypadek. To raczej nie jest game changer, ale trzeba podkreślić, że ważna funkcja, ze względu na to, że jak już się nam zdarzy niestety taka sytuacja, to faktycznie ten zegarek, jak pokazały już różne testy na YouTubie, faktycznie działa i dobrze jakby wzywa tą pomoc. I na tym, jeśli chodzi o same działanie czujników w tym zegarku, się kończy. Jak widzicie, jest tutaj kilka nowości i jest to świetny zegarek, jak nie chcecie tylko jakby mieć go do fitnessu czy takich powiadomień, używania jakichś normalnych aplikacji, o czym mówiłem w kontekście Apple Watcha SE drugiej generacji, ale chcecie mieć na przykład dostęp do szeregu tych zdrowotnych funkcji. Ja, mówiąc szczerze, raczej z tego bardzo często nie korzystam, ale zdaję sobie sprawę, że starsze osoby albo nawet osoby w średnim wieku mogą chcieć wykorzystywać właśnie potencjał tych czujników. No i wybór tego zegarka, albo ewentualnie jeśli jeszcze będziecie w stanie kupić siódemkę, będzie jak najbardziej racjonalny, bo żaden jakby z tych tańszych zegarków Wam tego po prostu nie da. Natomiast oprócz tego oczywiście to jest kapitalny zegarek do właśnie zastosowań fitnessowych. Macie tutaj kilkadziesiąt różnych trybów, jeśli chodzi o sport, tańce, pływanie i tak dalej. Z drugiej strony w WatchOS 9, czyli w systemie, który jest tutaj instalowany, macie opcję mierzenia tak naprawdę trasy GPS, a raczej śledzenia waszej trasy, waszych kroków, które przeszliście, tak aby ewentualnie w jakiejś kryzysowej, awaryjnej sytuacji to odtworzyć i móc sobie wrócić do punktu startowego, abyście się na przykład nie zgubili w lesie. Z drugiej strony oczywiście na pokładzie są mega użyteczne technologie, takie jak choćby Apple Pay, dzięki czemu możecie płacić zbliżeniowo, nawet nie mając przy sobie telefonu. No i tak samo jak weźmiecie wersję eSIM, to jesteście w stanie swobodnie z niego dzwonić i to akurat Wam mocno polecam. Ja na co dzień korzystam z tego w swoim zegarku i jest to naprawdę kapitalna sprawa, że możecie iść nawet pobiegać sobie do lasu z samymi słuchawkami i z samym zegarkiem, bo muzyka Wam się jakby streaminguje na żywo z Apple Music, a jednocześnie macie możliwość zadzwonienia do kogoś w momencie jakiejś awaryjnej sytuacji, jakbyście, nie wiem, nogę skręcili i tak dalej. Nie mówiąc o tym, że możecie sobie też iść w piątek czy w sobotę na miasto i nie brać totalnie telefonu, żeby się nie bać, że ktoś Wam go buchnie albo że go zgubicie w jakiejś dziwnej sytuacji. Bierzecie po prostu na rękę zegarek i tak naprawdę możecie sobie zadzwonić, możecie sobie nim zapłacić i wszystko jest tak naprawdę w niego wbudowane. Także pod względem wykorzystania tego Apple Watcha, czy to w kontekście jakimś medycznym, czy na przykład treningów, jest bardzo dobrze, ale tak samo bardzo dobrze jest w kontekście używania Apple Watcha w codziennym funkcjonowaniu, kiedy chcecie szybko do kogoś zadzwonić albo chcecie odpisać na SMS-a, a jesteście w towarzystwie i nie wypada Wam na przykład wyciągnąć telefonu.
To tutaj jak najbardziej dyskretnie to zrobicie, a z drugiej strony możecie też korzystać z wbudowanych i nie tylko, bo można je pobierać z App Store, różnych aplikacji, które będą w codziennym użytkowaniu Wam się przydawać. Początkowo to może być Shazam do szybkiego wyszukiwania piosenki, która leci, ale możecie sobie nawet ściągnąć jakiś komunikator i na nim po prostu czatować z różnymi osobami, albo nawet zainstalować jakąś prostą grę, w którą będziecie grać, jak Wam się będzie nudzić, a też nie będziecie mogli wyciągnąć samego telefonu. A całość to oczywiście działa w całym ekosystemie Apple, przez co wszystkie urządzenia razem się łączą, znajdują, komunikują razem, przez to jeśli macie iPhone'a i na przykład AirPodsy, jakiegoś Maca, bardzo dużo jesteście w stanie jeszcze dodatkowych funkcji dostać, takich jak na przykład odblokowywanie komputera, czy właśnie telefonu, czy po prostu korzystanie w sposób zintegrowany. W związku z tym, jeśli macie właśnie cały ten ekosystem albo planujecie budować, to myślę, że jak najbardziej można się takim Apple Watchem zainteresować. Ja już nawet nie mówię, że konkretnie tym, ale ogólnie to jest bardzo dobre dopełnienie samego systemu, nawet jeśli sobie weźmiecie tą starszą albo jakąś tańszą wersję. Generalnie od 2-3 lat one wszystkie bardzo fajnie, bardzo szybko działają. Tutaj jest w zasadzie niezmieniony procesor, chociaż z nazwy on się zmienił, ale wydajność totalnie jest taka sama, w związku z tym nie ma tutaj żadnego przeskoku, ale naprawdę tego bym nie wymagał ze względu na to, że on w codziennym użytkowaniu ani się nie zacina, ani nie ma jakichś długich lagów w momencie wczytywania jakiejś aplikacji. W zasadzie najdłużej to mi się wczytują komunikatory, na których na przykład nie siedzę na tym zegarku i przez kilka dni jakby tego nie odświeżam i później w jednym momencie muszą spłynąć wszystkie te dane, wszystko się wczytać. To okej, to potrafi akurat trwać z kilkanaście, może nawet 20 sekund, ale później jest normalnie i później mogę jakby w tym czasie rzeczywistym normalnie z kimś czatować. Także do wydajności absolutnie bym się nie przyczepiał i wręcz bym powiedział, że to jest jedna z największych zalet tego zegarka, bo tak jak Wam mówię, jak połączymy sobie samą tą wydajność z integracją systemu, to w zasadzie żaden inny smartwatch w połączeniu z iPhone'em nie da Wam takich możliwości. Testowałem przeróżne te zegarki, te smartwatche i najwięcej możliwości, jeśli macie iPhone'a, daje Wam po prostu Apple Watch, co nie jest zbyt dziwne, no bo to wiadomo, że jedna firma robi, ale chcę jakby to zaznaczyć, bo czasami pytacie o to, który smartwatch w połączeniu z iPhone'em da mi najwięcej. No i to bezsprzecznie będzie po prostu Apple Watch. Natomiast tak jak Wam mówiłem, jeśli chodzi o samą wydajność baterii, tutaj tak kolorowo nie jest, ze względu na to, że ten zegarek, no już powiedzmy jest w stanie wytrzymać jeden dzień, można powiedzieć taki pełny dzień, nawet jak ubiegacie z nim, uprawiacie jakieś sporty, korzystacie z tych wszystkich czujników, które są tutaj dostępne, ale z drugiej strony, które obciążają mocno tą baterię. Niestety nie liczyłbym na to, że w takim normalnym korzystaniu coś więcej z tego wyciągniecie i raczej jest lepiej się przygotować na to, że codziennie razem z iPhone'em ładujecie ten zegarek, aniżeli wyciskacie z niego siódme poty i próbujecie tutaj wybić jakieś 1,5 czy 2 dni. Teoretycznie da się to zrobić i możecie na przykład pojechać gdzieś na jedną noc bez samej ładowarki i ten zegarek Wam przetrwa, ale raczej nie będziecie mogli go zbytnio intensywnie użytkować. Oczywiście można sobie tutaj włączyć tryb oszczędzania baterii, ale on wtedy w zasadzie ogranicza większość fajnej funkcjonalności, wyłącza większość czujników Always on Display, więc tak naprawdę płacicie za to wszystko na początku, a później z tego nie korzystacie.
Raczej to jest bez sensu, żeby tak traktować ten zegarek na co dzień. Raczej wyłącza się te funkcje w naprawdę kryzysowych sytuacjach, a nie robi tego na co dzień. Także ja wiem i powiedziałem zresztą na początku, że to jest najsłabsza strona tego zegarka, ale jeśli to zaakceptujecie, a raczej zaakceptujecie tą rutynę, że codziennie też go trzeba ładować, to będziecie naprawdę zadowoleni. Natomiast ogólnie, jeśli miałbym podsumować, czy jest sens kupowania tego zegarka, zwłaszcza jeśli kosztuje już niemało, bo powyżej 2,5 tysiąca złotych za tą większą wersję i powiedzmy trochę ponad 2000 za tą mniejszą, to wszystko zależy od Was. Jeśli jesteście kobietą i chcecie mieć zegarek, który będzie też najdłużej wspierany, bo pomimo tego, że mamy tutaj taki sam procesor jak w siódemce, to pewnie ten będzie rok dłużej wspierany, to teoretycznie możecie to rozważyć i przypuszczam, że z czasem ten czujnik temperatury będzie też rozwijany, będzie wykorzystywany przez inne aplikacje, więc będzie tutaj większy potencjał aniżeli w siódemce. Natomiast na tę chwilę, jeśli nie jesteście kobietami i chcecie kupić po prostu bardzo dobry zegarek z Always on Display, bardzo dużą funkcjonalnością, czujnikami zdrowotnymi, to siódemka Wam spokojnie wystarczy, a jest tańsza o 200, 300, nawet 400 zł w zależności od wersji. Tylko bardziej bym tutaj się może skupiał na samej wersji z eSIM, bo to naprawdę w codziennym użytkowaniu dużo daje. Także generalnie, tak jak Wam powiedziałem, mam wrażenie, że z roku na rok ten rynek smartwatch się rozwija, coraz więcej osób chce kupić sobie smartwatcha, ale producenci tacy jak na przykład Apple dochodzą w pewnej chwili do ściany i ciężko jest im implementować tutaj jeszcze większą rewolucję, czy jakieś rewolucyjne czujniki i skupiają się w zasadzie na takich drobiazgach. Tym sposobem muszą też ograniczać poprzednie wersje i na przykład siódemka jest oficjalnie już wycofana ze sprzedaży, ale w tych większych elektromarketach jeszcze jest dostępna, więc radzę się Wam pospieszyć, no żeby po prostu nie robić konkurencji 1 do 1 dla tego modelu. Niemniej jeśli byśmy nie oceniali samego przeskoku ewolucyjnego, liczby zmian, która jest w stosunku do tego poprzedniego modelu, to myślę, że śmiało można było określić jako jeden z najlepszych smartwatchy obecnie dostępnych na rynku, takich normalnych, nie licząc oczywiście tego Apple Watcha w wersji Ultra. Także w przypadku tego zegarka dobrze się zastanówcie, czy chcecie do tego wszystkiego dopłacić, czy może nie wystarczy Wam ten zegarek albo nawet SE drugiej generacji, no i ewentualnie tutaj jeszcze jakaś promocja fajna jakby wjechała na ten sprzęt, to też oczywiście mogłaby przekonać do zakupu. Tak jak Wam mówiłem, takie promocje pojawiają się w tych większych sklepach, więc tam Wam je polecam odwiedzić. No a ode mnie to już by było na tyle. Trzymajcie się, cześć!